Pusta stacja, pociąg odjechał. Uwierzyliśmy megafonom. Widzicie? Akurat się odezwały w piosence Kaczmarskiego. O. A gadają nie po naszemu. W piosence Kaczmarskiego. Megafony to symbol propagandy komunistycznej. Dzisiaj można by dodać katolicko-komunistycznej. To one nas oszukują, to one trzymają naród w niewoli. Dlatego tak ważna jest misja telewizji Idź Pod Prąd, by mówić narodowi prawdę, by wskazywać na źródło prawdy, na Jezusa i Jego Słowo. Dlatego zachęcamy Cię, byś z nami był, byś towarzyszył nam w tej drodze zmiany całego narodu. Szansa znowu się pojawiła. 500 lat po tamtej pierwszej, w czasie reformacji. Idziemy po wolność.